Przebywanie w ogrodzie, pielęgnacja roślin, tworzenie bukietów kwiatów to nie tylko przyjemność, to także forma rehabilitacji, a dokładnie hortiterapia. Tworzenie ogrodów, rehabilitacja w ogrodzie stawia swoje pierwsze kroki w Polsce, ale szeroko znana, a nawet refundowana jest w takich państwach jak Wielka Brytania, Niemcy czy Belgia. To jest program Fundacji Polsat Wystarczy Chcieć. Witam i zapraszam, Monika Zalewska.
Hortiterapia w Polsce tak naprawdę dopiero raczkuje.
Jest metodą terapeutyczną, którą się używa długofalowo. Wymaga regularnych spotkań.
Uczy dzieci delikatności, dokładności. Dzieci się wyciszają, uspokajają.
A ze mną goście pani Joanna Cielecka-Kuszyk, prezes Fundacji Mederi, lekarz patolog i pediatra, pani Jagoda Wolkow, architekt krajobrazu i kolektyw Na Nowo i pani Agnieszka Orańczuk, psycholog Fundacji Mederi.
Tam.
Witam panie bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Znana jest w Polsce hipoterapia, dogoterapia. No teraz czas na coś nowego. Jak Fundacja Mederi spotkała się z, z taką formą terapii, rehabilitacji?
Tak, rzeczywiście no jest to fantastyczna forma komunikowania się z dziećmi i wprowadzania takich no, metod terapeutycznych niefarmakologicznych. Szczególnie wydaje mi się, że ona no, bardzo duże efekty ma u dzieci, które są w pewnym sensie niepełnosprawne, u dzieci, które mają zaburzenia psychiatryczne, które nieprawidłowo się rozwijają, dzieci z mózgowym porażeniem dziecięcym, dzieci z zespołem Aspergera, dzieci nadpobudliwe, <clears throat> nadwrażliwe, z którymi jest bardzo utrudniony kontakt. Ja też jako lekarz pediatra pracujący w przychodni często no, mam kontakt z takimi dziećmi i wiem, że tylko wtedy można je dobrze zbadać, dobry mieć kontakt, kiedy się za nimi spokojnie podąża, kiedy daje się im czas, żeby się zajęły jakimiś sprawami i dopiero później można rozwinąć te wszystkie interakcje społeczne. Fundacja Mederi parę lat temu zaczęła już program właśnie z dziećmi niepełnosprawnymi, przewlekle chorymi. Na początku był to program skierowany do rodziców, którzy są bardzo zmarginalizowani, którzy są bardzo zamknięci w sobie i czasami tworzą taką hermetyczną grupę ludzi ze względu właśnie na, na niepełnosprawność dziecka albo na chorobę przewlekłą.
W zeszłym roku prowadziliśmy taki program dla rodziców dzieci niepełnosprawnych, gdzie prowadziliśmy z jednej strony grupę wsparcia dla rodziców i w tym samym czasie nasi młodzi pedagodzy i młodzi wolontariusze ze szkoły zajmowali się dziećmi. Rodzice byli zaszokowani, że potrafią dzieci dwie godziny pozostawać bez nich tuż obok, obok w sali, nie przybiegają do nich do sali, nie przeszkadzają w czasie ich zajęć i są i nie ma hałasu, są ciche, bawią się i zajmują się między sobą i zajmują się zupełnie niezależnie od rodziców.
Przerwiemy tutaj, bo chciałam dopytać pani Agnieszki właśnie o to znaczenie dla dziecka.
Tak.
Jakie to ma znaczenie ta terapia ogrodem dla dziecka? Co dziecko dla siebie zabiera z takich zajęć?
Znaczy przede wszystkim dziecko poprzez hortiterapię, tak, podnosi swoje poczucie wartości, także uczy się dokładności, samodzielności, nabiera pewności siebie i ta terapia musi być dopasowana do danej grupy osób, musi też odbywać się w małych grupach osób, tak, i musi być przede wszystkim prowadzona pod okiem profesjonalisty, tak, by dzieci czuły się swobodnie, tak, by było to dobrze zorganizowane.
Dla architekta krajobrazu to jest coś też nowego,
Ja myślę,
Tak.
takie zajęcia, tak?
Tak, tak. Ja uważam, że to jest wyjątkowe w ogóle dla architekta krajobrazu, bo oprócz sadzenia roślin, samego, samej nauki sadzenia roślin, nauki o roślinach ma się też kontakt z człowiekiem bezpośredni. I jest to dla mnie wyjątkowe.
Mhm. A powiedzmy, co dla, dla, dla rodziców te zajęcia oznaczają, bo to nie tylko dziecko korzysta z takich zajęć, ale również rodzice.
tak. <clears throat> W czasie zajęć, na przykład tak jak myśmy prowadzili ostatnio te zajęcia, dzieci robiły bukiety kwiatów, robiły kompozycje kwiatów. Te kwiaty przynosiły później do domu, ofiarowały swoim rodzicom. Było to rzeczywiście niesamowite, jak dostawałam maile od rodziców z podziękowaniem, że dziecko po raz pierwszy coś takiego pięknego podarowało rodzicom, że to stało na honorowym miejscu w domu. Dziecko czuło, że jest bardzo ważne w rodzinie. Dziecko czuło, że coś bardzo ładnego, nowego zrobiło, to co rodzice podziwiają, dziękują dziecku. I myślę, że tutaj bardzo ważne właśnie są te interakcje wtedy, kiedy dziecko socjalizuje się w ten sposób.
Ale to nie jest tylko takie przebywanie w ogrodzie, tak? Takie bierne przebywanie.
To nie jest bierne przebywanie. Dzieci współpracują ze sobą, zaczynają też takie interakcje socjalne między sobą. Muszą uważać na drugie dziecko. Robią na przykład doniczki, kolorują te ściany doniczek. Jednocześnie wszystkie dzieci, więc muszą jedno na drugie uważać na siebie. Jedno dorysowywuje jakiś element do tego, co drugie dziecko zrobiło. Bardzo ważny element właśnie tej terapii i tych warsztatów z hortiterapią.
Ale ja bym też chciała zwrócić uwagę na to, że no to są to oczywiście też elementy takie fizykalne dla dziecka, bo samo przebywanie wśród roślin, taka symbioza człowiek z rośliną bardzo dobrze wpływa na rozwój fizyczny dziecka. Tak zwane inhalacje, to też jest bardzo ważne. Także nawet takie elementy z hortiterapią wpływają na lepszą odporność dziecka, na lepszy rozwój fizyczny dziecka. No i tak jak mówiliśmy, te wszystkie sprawy psychologiczne i zajęcia sensoryczne, bo dziecko przebywając wśród roślin aktywnie, yy, włączają się jemu do tej pracy wszystkie zmysły. Węch, dotyk yy, i czuje, potrafi tak, smak, zmysł smaku również.
Czasami też smak.
Także to wszystko to jest, wpływa na rozwój sensoryczny dziecka i no, jakieś radzenie sobie z tą chorobą czy z niepełnosprawnością.
Takie warsztaty już z elementami tej terapii ogrodem Państwo organizowaliście dla, dla dzieci. I, i jakie są te wasze doświadczenia? Jak one reagują? Czy rzeczywiście to, co tutaj mówiliśmy, o czym mówiliśmy, to wszystko widać w tych oczach, tą ciekawość świata, to chęć, tą chęć do tak, poznania, dotykania, nie wiem, zrywania.
Poznanie. Tak. Znaczy, oczywiście to na początku było e, tak, że te dzieci nie wiedziały do końca, co będziemy robić na tych warsztatach i były bardzo zaciekawione, no bo tak, dokładnie.
Taka niespodzianka.
Stały jakieś rośliny w koszykach, kwiaty i na początku było to takie, no, ciekawość. A potem w ramach rozwoju tych warsztatów te dzieci były bardzo zaangażowane w to, co robią i bardzo przeżywały każde zajęcia i to, co będzie następnego dnia, więc uważam, że warsztaty bardzo się udały.
Były jakieś, nie wiem, pytania? Było coś, co je ciekawiło bardzo w tych, w tych zajęciach?
Było bardzo dużo pytań związanych, jak się sadzi te rośliny, jak się je układa. Bardzo dużo było pytań przez całe warsztaty. Myślę, że to jest taki materiał, który jest też nieznany dla takiego dziecka.
Ważne też jest to, że dziecko ma cel tej pracy, tak? Co jest dla niego taką motywacją do pracy też podczas rehabilitacji, tak? I to na pewno ta motywacja rośnie, że dziecko czeka na coś, tak? Że, że się stara, żeby na przykład coś wyhodować, tak? Czy żeby ta roślina urosła, czy dała owoce, żeby ich spróbować, co jest ważne w procesie rehabilitacji i leczenia.
To nie jest właśnie tak, że to są takie zajęcia jednorazowe, tak? One powinny być długofalowe, mam wrażenie, żeby przynosiły efekt, tak jak pani powiedziała, żeby dziecko zobaczyło, jak ta zasiana, zasadzona roślina rośnie, tak?
Mhm.
Tak, przez cały okres wegetacji rośliny tak naprawdę, od nasionka po już Wykwitnięcie. To jest cały proces.
Oczywiście to nie było możliwe w czasie tych krótkich warsztatów, które prowadziliśmy w ramach Lata w Mieście.
Mhm.
Natomiast no, bardzo chcielibyśmy kontynuować to, bardzo chcielibyśmy mieć no, w fundacji takie możliwości, że mamy ogród i te dzieci, które do nas przychodzą przez cały rok, żeby właśnie widziały to, co koleżanka powiedziała, to jak to wzrasta, pielęgnowały to, miały poczucie własności, że to jest ich roślina i żeby to mogło tak no, pokazywać dziecku też no, takie elementy życia.
Mhm. Nasza kamera podpatrywała zajęcia z wykorzystaniem terapii ogrodem. W tych zajęciach brały udział dzieci z autyzmem.
Wakacje w ogrodzie. Są to warsztaty edukacyjne z elementami hortiterapii. Wykorzystujemy kwiaty, ziemię, rośliny cięte w doniczkach.
Prowadziłyśmy zajęcia florystyczne, bukieciarskie, czyli dzieci tworzyły swoje bukiety, które miały dać rodzicom.
Bukiet!
Miałyśmy zajęcia z projektowania małego ogrodu. Chodziło o to, aby dzieci się nauczyły krok po kroku, co trzeba robić z roślinami.
Tutaj zobaczcie, jeszcze jest dziurka. Co zrobimy z tą dziurką?
Będziemy kopać.
Dzisiaj właśnie sadziły kwiaty, czyli najpierw przygotowywały donice, w, dzień wcześniej malowały te donice, ozdabiały je.
No to dają, przyklej plasteliną.
Ogrody sensoryczne można prowadzić w różnych miejscach. Można tworzyć je przy przedszkolach, można tworzyć je przy szkołach, przy szpitalach.
Ważne jest, aby tworzyć ogród tak, aby były rośliny na odpowiedniej wysokości, podniesione rabaty, specjalnie wytyczone ścieżki.
Najpierw dołek zrobiłeś?
Zrobiłem.
Ekstra.
Hortiterapia pomaga leczyć dzieci niepełnosprawne, dzieci z zaburzeniami, osoby starsze.
Trzymamy ją tutaj, żeby nie wyrwać i wsadzamy.
Po pierwsze jest kontrast, jest kolorowo. Kwiaty mają różną fakturę, różną formę, kształt. Jedne kują, drugie są łagodne. Jaki to jest dotyk?
Kujący!
Działa to cały czas na te y, pięć zmysłów, e, czyli mamy dotyk, słuch, węch, smak.
Ale ładnie.
Dzieci znajdują się w grupie, między sobą się komunikują, między sobą współpracują, e, muszą wykonywać polecenia.
A pamiętacie zasady, jakie towarzyszyły nam?
Pachnie?
Nie rozsypywać ziemi.
Sadząc na przykład roślinę, wykonują ten ruch, nawet o tym nie myśląc.
Naszym celem jest jakby zaciekawienie tych dzieci przez, przez rośliny, żeby stworzyć im inny rodzaj terapii, rehabilitacji niż zazwyczaj one mają.
Super, ekstra.
Robią się odpowiedzialne za daną roślinę, więc pamiętają o tym, że muszą powtórzyć pewne czynności, a jednocześnie powtarzając te czynności, rehabilitują się.
Miło i kolorowo. Proszę <laughs> powiedzieć, jakie wiążecie plany z hortiterapią i nadzieje swoje?
No ja bym bardzo chciała, żeby była taka kampania ogólnopolska na temat no, roślin, hortiterapii, na temat tego, żeby dzieci polubiły już od wieku przedszkolnego rośliny, żeby widziały, że to rośliny to jest ta część ich życia, która może im towarzyszyć przez cały czas i z której naprawdę mogą mieć ogromne korzyści w życiu. Myślę, że fajna byłaby taka kampania na całą Polskę. Chcielibyśmy sami w fundacji mieć możliwość stworzenia takiego ogrodu dla dzieci, dla tych dzieci, które do nas przychodzą na terapię. Mniej więcej trwa to około pół roku, rok, żeby właśnie miały swój kącik ogrodowy i żeby wiedziały, że mogą o to dbać, że to nie zostanie popsute i to są dla nich rośliny i ich rośliny. I
I takie miejsca mogą powstawać również w szpitalach, prawda? To nie muszą być jakieś odizolowane ogrody.
Tak. To mogą być też oranżerie takie zwane w środku w szpitalu i też ogrody na zewnątrz, dostosowane do potrzeb po prostu użytkownika.
Tak, żeby to była ta taka terapia przez cały okrągły rok.
Tak, przez cały rok, żeby nie tylko się, żeby też można było to po prostu w zimę kontynuować.
Także jesteście dopiero, że tak powiem, na początku tej drogi wprowadzania tej metody, nowej metody rehabilitacji, bo chyba tak można to powiedzieć, że to jest taka forma rehabilitacji.
jak najbardziej, jak najbardziej, tak. W niektórych krajach Europy, zresztą w większości, jest to uważane za forma rehabilitacji, nawet refundowane.
A nawet refundowane, tak?
Nawet po, chociażby w Austrii, tak małej Austrii, jest ponad dwieście pięćdziesiąt ośrodków, które zajmują się hortiterapią, zarówno dla dzieci, jak i dla osób dorosłych.
No właśnie, bo to, to takie zajęcia są również dla osób starszych, które są chore z chorobą na przykład Alzheimera, prawda?
Tak.
To też może być wykorzystywane.
Tak, i one też wspomagają ten proces leczenia, też poprawiają komunikację, tak? Ludzie wtedy mogą nawiązywać między sobą kontakty, co, co też ma duży wpływ na leczenie takich osób, tak? Czy, czy na chorobę.
I czują się potrzebni, widzą efekty swojej pracy. To jest też aktywizowanie człowieka do takich codziennych aktywności życiowych, antydepresyjnie działające.
Taki pierwszy ogród, gdzie zamierzacie stworzyć?
<laughs> No, mam nadzieję, że będziemy mieć w przyszłym roku taki ośrodek większy, bo w tej chwili sami jesteśmy w małym takim pomieszczeniach na terenie Centrum Zdrowia Dziecka, ale jak będziemy mieć jeszcze dodatkowy taki ośrodek, to wtedy na pewno wygospodarujemy część na ogrody, a poza tym no, myślę, że to tak się spodobało różnym przedszkolom, że będziemy mieli okazję też wprowadzania tej metody, tak, w różnych takich ośrodkach.
Tworzyć takie w różnych miejscach. I tego Państwu życzę i dziękuję dzisiaj za rozmowę i wspólnie spędzony czas. To był program Fundacji Polsat Wystarczy Chcieć, a ja się z Państwem spotkam za tydzień.